Cześć! W dzisiejszym krótkim odcinku pokażę Wam, jak w menu bocznym Home Assistanta aktywować zakładkę Supervisor. Supervisor to specjalna warstwa do zarządzania w Home Assistant O S, która ułatwia instalację dodatków, automatycznie aktualizuje i zarządza systemem. Jest odpowiedzialny za utrzymanie stabilności, a jego główną cechą to jest monitorowanie procesów oraz integracja z dodatkowymi funkcjami. Supervisor nie działa na wersjach Home Assistant w wersji Core i instalowanej jako Docker. Natomiast jeżeli korzystaliście z mojego poradnika, jak zainstalować trzy wersje Home Assistant na systemie Windows, to pobieraliście obrazy ze strony. Jest to wersja Home Assistant O S, czyli w pełni zintegrowany system operacyjny. Prawdopodobnie nie zdajecie sobie nawet sprawy, że on działa w tle. Nie widać go na chwilę obecną. Jeżeli chcecie zobaczyć jego pracę, należy umieścić jego zakładkę w menu bocznym. Pokażę Wam teraz, jak to zrobić. Aby uruchomić taką zakładkę, musimy dokonać zmian w pliku konfiguracyjnym naszego Home Assistanta. Na chwilę obecną mamy świeżą instalację, a więc musimy zainstalować jakiś edytor plików. Możemy zainstalować File Editor. Ja proponuję Studio Code Server. Przechodzimy i instalujemy. Po zainstalowaniu dodatku zaznaczamy, aby się uruchamiał przy starcie. Zaznaczamy obserwatora. W przypadku, gdyby nasz dodatek się zawiesił, obserwator uruchomi go ponownie i pokaż na pasku bocznym menu. Klikamy uruchom. Gdy nasz dodatek się uruchomi, będzie dioda w prawym górnym rogu na zielono. Przechodzimy na boczny pasek menu. Klikamy Studio Code Server. Przy pierwszym uruchomieniu potwierdzamy zapytania. W pasku plików wyszukujemy główny plik konfiguracji, czyli configuration yaml i w wolnym miejscu wklejamy kod. Ja ten kod umieszczę pod materiałem wideo, będzie dostępny do pobrania. Gdy mamy już wklejony kod, zapisujemy kontrol S, przechodzimy do zakładki narzędzia deweloperskie, sprawdzamy konfigurację i uruchamiamy ponownie naszego Home Assistanta.
Po uruchomieniu się naszego Home Assistanta widzimy, że doszła nam nowa zakładka Supervisor. Klikamy i jak widzicie, mamy tutaj dostęp do supervisora, dostęp do naszych informacji o użyciach procesora, pamięci, pamięci dyskowej, jakie mamy wersje oraz mamy log pracy supervisora, czy wy, jeżeli wykryje nam jakieś błędy, będzie tutaj pokazane, oraz próby naprawy automatycznej przez niego. Jeżeli podobał Ci się ten materiał, to kliknij subskrybuj i włącz dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Daj łapkę w górę i napisz w komentarzu, co myślisz. Czy chciałbyś zobaczyć coś konkretnego w kolejnym materiale. Dziś w tym krótkim materiale to wszystko. Pozdrawiam Was wszystkich. Cześć!